To ostatni moment, gdzie widzimy zwykłe lampy żarówkowe. Za chwileczkę będziemy montować projektory biledowe. Przy ostatnim rozbieraniu widać, że ktoś nie założył kołeczków tutaj. Także nie ma kołeczków. A po, w drugiej części są. Także z tej strony, tutaj od prawej strony nie brakuje kołeczków. Co dalej zobaczymy, jak będziemy rozbierać. Słuchajcie, to była chwila. Lampy mamy już wyjęte tak naprawdę. No ale mam wrażenie, że, że z każdym Avensisem bijemy, bijemy rekordy. Kilka minut i lampy są wyjęte. One całkiem ładnie z zewnątrz wyglądają, bo potraf, potrafią te lampy, dobrze wiecie, że być takie żółte, matowe i tak dalej. Te całkiem ładnie wyglądają, ale bardzo słabo świecą. Nie chciałem użyć brzydkiego słowa, mogą nasłuchać dzieci, więc słabo świecą, a teraz sprawimy, żeby były, żeby świeciły dobrze, żeby w nocy, po zmroku, o zmierzchu jeździło się jak w dzień. To jest nasz priorytet i do tego dążymy. Także wymieniamy projektory na biledowe, a taką, takim efektem ubocznym naszej pracy będzie upiększenie trochę tych lamp. Ja tak zaraz tutaj wpasuję, bo tak się odbija lampa. Tutaj widzicie ten ring taki tutaj się odbija. Tu wstawimy, wstawimy tutaj ring LEDowy na tą soczewę. To będzie światło do jazdy dziennej. Ale, ale zobaczycie to w dalszej, w dalszej części tutaj naszych prac. Jak to wygląda, ten ring to po prostu jest upiększenie lampy, a najważniejszą rzeczą to projektory biledowe. Lecimy z lampami do pieca, czyli podgrzewamy je, aby oddzielić klosz od obudowy. To będzie pierwsza rzecz, którą robimy. Są ringi zamontowane tak jak chcieliśmy. Te ringi są światłem do jazdy dziennej, czyli zapalą się automatycznie po przekręceniu stacyjki. I mamy tutaj dzienne takie dosyć fajne rozwiązanie, bo jest tutaj na górze dzienne i na dole w halogenie. No i mamy światło do jazdy dziennej.
No, po włączeniu światła, znaczy głównego reflektora, ring gaśnie, on już nie świeci. Tak samo tutaj w halogenie też już nie świeci. I mamy mocne białe światło, proszę zobaczyć, jakie mocne. Białe światło biledowe. On pełni dwie funkcje. Ta wiązka, krótkie i długie. Mrugnij długimi. Słychać charakterystyczny pstryk, otwiera się przesłona i mamy długie światło. Z dwóch źródeł, zarówno z projektora biledowego, jak i z tradycyjnej żarówki.
Powiem ci, że zajebiście to wygląda.